Cześć. Przede mną mam dodatkowy zestaw symulacyjny MOZA R5. W tym filmie pokażę Ci, jak dokładnie podłączyć koło kierownicy do podstawy. Na samym początku usuńmy te wszystkie naklejki z podstawy oraz z koła kierownicy. Następna rzecz, upewnij się, że ta śruba jest wyprostowana, a teraz wyrównaj te 6 kulek z tymi otworami. Następna rzecz to mocno pchnąć to do przodu. Gdy to zrobisz, ta część, bardzo ważny element metalowy, powinna być częściowo umieszczona na końcu śruby. I to właściwie wszystko. Jeśli chcesz zdjąć koło kierownicy z podstawy, pchnij to do przodu. Jeśli uważasz, że ten film jest pomocny, zostaw lajka, komentarz i subskrybuj.